Siema, dzisiaj wam pokażę najlepszego customa w Polsce. Pierw przejdziemy do części. No to tak, e, gripy, no nie stać mnie. Barendy wypchane błotem, kiera okseluwa, zacisk Striker, stery tilty, deck Apex, e, t- wideł Tilt Tomahawk S C S, jedno kółko Lucky Lunar sto dwadzieścia, drugie kółko e, Umbar Art sto dwadzieścia i teraz klipy na tej super nowej hulajce. Dzięki za oglądanie. Y, s- Zostawcie suba, lajka, zaobserwujcie nas na Instagramie i tu macie nasz Instagram. No, pozdro.